Cześć, jestem Karol Bocian, jestem pracownikiem umysłowym. Codziennie uczę się i zarządzam wiedzą. Mam na ten temat różne refleksje. Wysłuchaj tej i wykorzystaj w swoim życiu. Zainteresowani. Wysłałem do nich wiadomość, nie odpisali. Oni jej nawet nie odczytali. Nie wysłałem im wiadomości, nie pytali. Oni jej nawet nie oczekiwali. Czy źle napisałem wiadomość? Czy ta wiadomość powinna być do nich? Może jednak nie. Lekcja z dzisiaj. Czy powinienem wysyłać informacje do osób, które ich nie potrzebują? Psst! Jeszcze jedna informacja. Poprawisz mi trochę humor, jak skomentujesz ten wpis, albo udostępnisz lub polajkujesz. W opisie są linki. Odwiedź mojego bloga albo kup coś ode mnie. Możesz kupić mi też kawę. Jeszcze raz, w opisie są linki. Odwiedź je. Cześć!